Witam. W tym odcinku chciałem pomówić o Montym z FNAFa Security Breach. Chciałem głównie przedstawić jego historię, bo jest ona naprawdę smutna i widać, jak twórcy mogą zepsuć całkowicie dalszy ciąg historii niektórych postaci w bajkach lub w grach. Monty jest doskonałym tego przykładem. Ale zacznijmy od tego, kim jest Monty. Monty jest animatronikiem Glamrock z FNAFa Security Breach. Pierwszy raz mogliśmy go dostrzec chyba właśnie w tej grze. No i był jeszcze taki jakby przerobiony Monty jeszcze w jakiejś grze. Chyba Scotta właśnie, albo kogoś tam z Steel Wool. Ale nie pamiętam, jak ta gra się nazywała. Ale chyba ona nic nie wnosiła do fabuły. Monty jest zielonym krokodylem, który ma okulary w gwiazdki oraz czerwony irokez. Jego jedną z cech jest to, że ma on pazury. To jest jego model oczywiście Lego. Wszystkie Glamrocki po boku mają pancerz. Glamrocków jest bodajże 5. Freddy, Montgomery Gator, Roxanne Wolf i Chica. Nie, to czterech, co ja policzyłem. Ale jest jeszcze Glamrock Bonnie. I właśnie Glamrock Bonnie spowodował to, że nienawidzę, nie znoszę i totalnie nie lubię żadnego Bonniego z FNAFa, oprócz tego bez twarzy. On akurat był ładny. Czemu przez Glamrock Bonniego tak nie lubię samego Bonniego? Potem o tym wspomnę. Tutaj jest bardzo długi oczywiście ogon Montiego, a tu jego gitara, ukulele, banjo. Nie pamiętam, co to było. Bo to chyba ogólnie Monty grał na gitarze czy czymś takim, a potem w tej historii, o której jeszcze wspomnę, było chyba motyw przewodni, że to było jakiś banjo czy coś takiego. Teraz jaki Monty był z charakteru? Z charakteru był agresywny, co mogło być powodem jego agresji? To, że najprawdopodobniej albo był on zawirusowany, albo potem przedstawię Wam o tym teorię, jak dojdę do tematu Glamrock Bonniego. Już w samym Security Breachu ta postać była naprawdę zmarnowana. Mogły być jakieś fajne etapy, że jesteśmy w wodzie i on jak krokodyl nas próbuje dorwać. Ale to zostało tak trochę powtórzone w Ruin, ale nie tak, jakbym chciał. Do Ruin też przejdę.
Nagrałem już odcinek o tym, że jak dobrze wiemy, główna postać z FNAFa Security Breach bardzo lubiała z głupich powodów niszczyć animatroniki. Monty był właśnie jednym z najbardziej poszkodowanych. Oto zniszczona wersja Montiego. Ma wielką wyrwę w brzuchu, jest on przepołowiony na pół, nie ma jednej ręki, jest endo, praktycznie wszędzie ma dziury, tu nie ma połowy twarzy, tu na dole, tu ma zniszczoną szczękę, wszędzie ma dziury. Tak możemy go właśnie zobaczyć potem, jak zniszczymy go, zrzucając na niego wielkie wiadro, którego następnie przepołowi na pół. Czemu przepołowiamy Montiego na pół? I odbieramy mu właśnie połowę ciała z nogami? Dlatego, żeby zabrać jego pazury z rąk. Genialne. Miał on też te oko takie zepsute, co objawiło się bardzo w Ruin, że już było tak zepsute, że nie wytrzymało. I w zasadzie zapomniałem jeszcze wspomnieć, że Monty nie był ślepy, ale krokodyle ogólnie są wrażliwe na światło. W pewnym etapach gry możemy zdobyć Fazer Blast oraz Faz Kamerę, którymi możemy strzelać do wszystkich animatroników lub po prostu klikać przycisk, żeby właśnie to się użyło, ale wtedy działa to na wszystkie animatroniki oprócz Montiego, który ma okulary. Ta właśnie sztuka Montiego zniszczona już jest zdatna na to, w sensie jak strzelimy mu do oczu, to bardzo będzie krzyczał, ale tak bardzo zacznie się wydzierać na całą mapę. Monty ma naprawdę małą popularność i mało osób go lubi w porównaniu do innych animatroników. Następnie powraca on też w FNAFie Security Breach Ruin. To jest ten sam krokodyl, ale tak bardzo zniszczony, że nie jest w stanie już nawet mówić. Nie ma właśnie tego oka, które było zniszczone już trochę. Jest samym szkieletem samego siebie, z podartymi kablami, zniszczoną jeszcze bardziej dolną szczęką, zardzewiałymi częściami, brakiem pazurów, wypadającymi włosami oraz oczywiście brakiem połowy ciała, przez co wystaje mu taki drut. <clears throat> Monty jest już po prostu w stanie tylko wydzierać się, krzyczeć z bólu i wydawać jeszcze dziwne dźwięki z siebie, bo jest on już zdziczały.
Zwariował i chce dorwać bohaterkę Cassie, która wystąpiła w Ruin, bo pamięta, że Gregory był dzieckiem i bardzo mocno go skrzywdził, doprowadzając go do tego stanu. Dlatego pewnie ma on tryb przetrwania samoobrony. I próbuje po prostu dorwać nas, żebyśmy my nie dorwali później jego. Znowu. Wiele razy widzimy, jak coś na niego spada, jak coś go miażdży, jak on na coś spada, jak na czymś się zawala. Na koniec gry z Montym dzieje się w FNAF Security Breach Ruin dzieje się bardzo smutna rzecz, ponieważ Monty był w wodzie, a my włączyliśmy napięcie, prąd jakby do wody, bo tam były takie kable i Monty zaczął się jakby niszczyć, przeżył jakiś szok, zatonął na chwilę, wydzierając się i po chwili zamknęły się drzwi. Cassie, mała dziewczynka, która widziała najprawdopodobniej śmierć animatronika, chociaż to nie zostało potwierdzone, że on tego nie przeżył. Może to był po prostu duży szok spowodowany u niego jakby systemu. I może przeżył, tego nikt nie wie. Po dezaktywacji Roxy, innej właśnie postaci, Cassie płacze. Po tym jak z Montym dzieje się to, co przed chwilą powiedziałem, przepraszam za jakieś odgłosy w tle, to Cassie nic nie mówi, nie płacze, nie mówi coś w stylu och, nie chciałam, nie. Ma w to wywalone po prostu. O, tu jest w ogóle hak, ale nie zwracajcie uwagi na ten hak. Nie, wyobraźcie sobie, że go tu nie było. <clears throat> Tak on się właśnie prezentuje. Został oskarżony on o zamordowanie Glamrock Bonniego. Na co dałem już wiele dowodów, że tak nie jest. Jednak ludzie i tak będą twierdzić, że na 100% to on. I cieszyć się, że spotkał go taki los. Z takiego krokodyla do takiego szkieletu. Szkieleta. Szkieletu, szkieletowego szkieleta. W historii, że niby Glamrock Bonnie dał mu te banjo właśnie, czy gitarę właśnie, to było chyba banjo. Ale sam Monty chyba grał na ukulelu, gitarze, nie pamiętam, co to było.
Monty jest strasznie niedocenioną postacią, a przez to, że był agresywny, ludzie uważają, że na pewno był głupi, bo jak ktoś jest agresywny, to na pewno jest upośledzony. Monty jako jedyny animatronik został przepołowiony na pół. I tu można zobaczyć jeszcze jego dziurawe zęby. Na górze miał jeszcze w oryginale chyba dziurawego, bo miał oczywiście więcej zębów, to jest taka moja prosta konstrukcja jego. Tak jak mówię, on nie zasłużył na taki los. Myślę, że nie zabił Glamrock Bonniego, na co mam milion dowodów na kanale, różnych teorii i innych właśnie rzeczy. Bardzo zmarnowana postać. W Ruiny mogli coś lepszego z nim zrobić, albo jak już chcieli z nim zrobić coś strasznego lub go zabić, jeżeli faktycznie umarł, to mogli wtedy, jak przypołowił się na pół, go nie ożywić, a nie męczyć go i skazywać na najprawdopodobniej śmierć, chociaż to jest mój ulubiony animatronik z całego FNAFa. Mam nadzieję, że przeżył. Bardzo zmarnowana i niedoceniona postać. Więc to była chyba cała historia Montiego. Jeżeli zapomniałem o czymś wspomnieć, to przepraszam. Wspomnę jeszcze kiedyś. Zrobię może jakiś update, chociaż nie, no bo to jedno słowo miałbym dodać to i od nowa robić odcinek, to by nie miało sensu. To była cała historia tego smutnego krokodyla. Większość osób cieszy się, że to się z nim stało. Większość osób mówi, że cieszą się, że to się z nim stało. Większość osób mówi, że on na to zasłużył. Chociaż myślę, że takie coś to totalna znieczulica. Nie mówię, że cieszę się, że Glamrock Bonnie nie żyje. Żeby jakoś nie zabrać moje słowa źle. Mówię, że Glamrock Bonnie nie powinien po prostu istnieć. Bo tak to biedny krokodyl został totalnie stracony. Nikt go nie lubi. Nawet kiedy nie odnaleziono zwłok Glamrock Bonniego i niczego, nie było dowodów na to w ogóle, że to Monty. Chociaż dowody na to, że to Monty też są tak totalnie, tak łatwo je obalić po prostu. Mówię na 100%. Dla mnie to nie on go zabił. Mówię, to takie coś totalna, to jest totalna znieczulica do tej postaci. Robienie animacji z nim, że umiera, takie rzeczy słabe. Naprawdę słabe. Zapomniałem, co miałem jeszcze powiedzieć, więc dobra. To by było w zasadzie na tyle. No i do zobaczenia w następnych odcinkach.